No to dzisiaj będzie odcinek o konsoli. Troszeczkę nietypowej konsoli, dlatego że to jest konsola do grania w chmurze. Prosto z portalu aukcyjnego. O tak przyszła, mamy ją, nie? Logitech tutaj jest z tej strony. Kosztuje około 1600 zł. Sporawo, sporawo. Całkiem spoczko. Więc zacznijmy od podłączenia zasilacza. Może być uszkodzony port ładowania, może być uszkodzony układ ładowania, może być uszkodzony akumulator, ale to jest dosyć nowy sprzęt. Albo jakieś zalanko standardowo, nie? Pyk, czy jest 5 V? Jest 5 V, ale nie ma żadnego poboru prądu. Rating 5 do 12 V, 3 ampery, czyli to powinno zmieniać sobie na te wyższe napięcie, ale ani nie podwyższa na wyższe napięcie, ani nie ma żadnego poboru prądu. Rozbierzmy to. Takie, o kurde, to się wyślizguje. O. No, pyk. To teraz z tej strony wypychamy tu jakoś. Ok, bateria była odłączona. Podłączam tą baterię. Bo może być taka konfiguracja układu Power Delivery, że bez baterii podłączonej, sprawnej, jego konfiguracja nie pozwoli uruchomić się dla płyty. Podłączam, pyk. No i to już wygląda całkowicie inaczej. To już się załącza. To już się pewnie włączy nam zaraz. Nie kumam tego, nie kumam. Załączyło się, działa, nie? No to mam tutaj problemik z kontem Google'a. Jest tutaj przypisane konto Google'a i trzeba się dokładnie na to konto zalogować. Chyba tu jest ten problem, że nie możemy usunąć konta googlowskiego, bo to jest teraz zablokowane urządzenie. Wipe data factory reset. Okej, wszystko. No i zobaczmy, czy to za bangle. Dalej to jest wprowadź poprzedni kod PIN. Jak tutaj wezmę użyj mojego konta Google, to czyli to tak nie zrobiło tego factory reset, nie? Czy on ma jakiś dodatkowy chip, gdzie przechowuje te informacje? Więcej wam tutaj nie mogę pokazać, dlatego że łamanie wszelkich zabezpieczeń producenta i pokazywanie tego jest surowo wzbronione. No, mogą być z tego poważne problemy. Ale przynajmniej teraz się nauczyliście, że sprzęt wcale nie musi startować po podłączeniu zasilacza. Bo tutaj jest kwestia konfiguracji układu Power Delivery. Jeśli bateria jest odłączona i jest układ ten skonfigurowany tak, żeby nie startował, to nam tutaj nic nie wystartuje. A tego wszystkiego możesz się dowiedzieć w moim kursie. Dzisiaj jest ostatni dzień najniższej ceny, także polecam, żeby się w niego zaopatrzyć. Dlatego, że po zakupie dostęp jest dożywotni, a nowe moduły są w produkcji i będą w tym pakiecie, który teraz kupisz.